Siemanko, witam was serdecznie, ja jestem Sheo, a ze mną jest Madzia, to jest turysta.
Ja jestem turysta? <laughs> Okej.
E, Madzia też jest turysta, my jesteśmy w ogóle turystami tutaj.
Tak, witam wszystkich właśnie bardzo serdecznie. I my, turyści, dzisiaj rozwiązujemy tamtą skomplikowaną zagadkę. O tą, tą, tą.
Tak. Tą tutaj z żółtą, śmieszną.
Czekaj, ja się pobawię, ja się pobawię.
No dobrze, to Madzia niech sobie robi, a ja sobie nie wiem, co porobię. Patrzę sobie na się na zegarek.
Macie, Macie niech sobie sama robi tak.
Ui. Ui. No Madzia ma jakiś, jakąś, jakiś koncept na to, także nie wiem.
No mam, mam, bo tak popatrzyłam ostatnio na to i stwierdziłam, że to będzie właśnie tak.
Dobrze. A co to jest, ogryzek?
O.
Co ja noszę ze sobą?
Gdzie, gdzie ty masz ogryzek?
Nie noszę jakiś taki dziwny. To jest Rotten Flesh, to jest chyba to, co z zombiaka wypada.
Tak.
Ale to wygląda jak ogryzek. Hops, przepraszam.
Może ty chcesz sobie ponaciskać, ja ci powiem co.
Nie, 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 nie.
To nie.
Ja nie jestem od naciskania.
Ja się nie zapytam, od czego jesteś.
<laughs> To już może w rowie.
Okej. Skończymy to nagrywać, idziemy na rów.
Hops. Mówisz, że tak od razu?
Nie.
No, trzeba mieć jakąś przerwę, prawda? Hops, hops, hops.
Później. O, słyszę, że pani sąsiadka klatkę sprząta, przecież ja jej pozmywałam nawet pod wycieraczką dzisiaj.
Myślałem, że ten, że tłuczę znowu te kotlety.
A to Uchuśka przeważnie tłuką.
Rozumiem.
Ej, no, no to, to rusz się. Boże, jakie to jest powolne. O, poszło. Dobra.
A co się tu potem otworzy, wiesz może?
Nie powiem. Jest. Jeszcze, chodź, tu sobie naciśniesz. O to, to ładnie naciśnij.
Cyk! No.
No.
Cyk. O, coś się otworzyło.
To się otworzyło. Nie no, wiedziałam, że to się otworzy, bo yy, minutę przed nagraniem na singlu sobie się tym bawiłam. Co prawda na singlu zrobiłam to całkowicie inaczej, zajęło mi to pół godziny, no ale...
On holiday I prefer Sudoku. Holiday jest chyba źle napisane.
Pokaż.
Holiday. Holiday to są wakacje?
Jeżeli chodzi o wakacje, no to przez i powinno być.
Tak, chyba tak. Or crossword. Dobrze, idziemy dalej. The corridor looks very long. Dobra, korytarz jest bardzo długi.
Mhm.
I hope all, all I'm going through uh, will be useful because, czyli mam nadzieję, że wszystko, przez co idę, będzie użyteczne, ponieważ I don't really see how a simple candle left behind the altar.
Dobra, sam czytaj. Ja nie czytam, ja sobie idę. Co to jest? O, ja chcę muzyczkę.
Zaraz. Well, I lost... Well, lost as I was in my thoughts.
Czekaj, bo ja sobie tańczę po korytarzu.
I didn't feel the time pass. And here I am at the end of the corridor.
Dobra, potańczone.
Appropriate music.
No to to już tańczyłam przed chwilą.
Ja nie tańczyłem. A co to jest za muzyczka? Z czego to jest?
Nie wiem, a nie podoba mi się i tak. Wow, w kościele jesteśmy. Przy ołtarzu.
O, Jesus Christ tam jest na górze. Chyba.
O Boże, o tak. <laughs> Tak, to jest Jezus.
Nas, nas obserwuje. Nie wiem dlaczego, ale nagle miałem spadek klatek, ale już jest okej.
Ja też miałam, ale, ale się nie skarżyło.
And Jesus said to his disciples, this map's really insane?
Tu coś jest.
What? A gdzie ty weszłaś?
Ja za ołtarz.
Tutaj z boku?
Tam musimy jakiegoś redstone'a położyć czy coś.
Hopsasa.
No, okrążyłam ołtarz po prostu.
Subway Company Sale.
A tu?
One candle, one subway ticket.
O, jest.
Don't be surprised if the ticket looks like a simple sand block.
A, ja od razu mówię, że nie gram na tamtych teksturach, bo mi się nie podobają. Jak chcecie oglądać na tamtych teksturach, to do Maćka zapraszamy. Coś się otworzyło, chodź zobaczymy co.
Dobrze. A co ty zrobiłaś, że się otworzyło?
Pochodnie postawiłam czerwoną, która była w, w, w skrzyni tej dużej. A co się otworzyło?
Eee, nie wiem, ale wiesz co, musimy iść teraz chyba do Subwaya, czyli kończymy już tą mapę, wychodzi na to. Bo tutaj jest napisane, że... Um, bo wypadło w ogóle jak... O, chodź tutaj, pokażę ci. Położyłaś tą pochodnię, a na górze był sand block i on spadł na tą pochodnię i się rozwalił. E, I ten sand block to jest, to jest napisane, że to jest bilet do Subwaya. Czyli musimy iść teraz do Subwaya chyba.
Oj, już?
A, no na to wygląda, nie wiem jak to się stało, ale myślę, że tutaj nam się coś otworzyło właśnie do Subwaya. To tutaj czy nie? Exit?
Tutaj, tutaj jest exit po prostu.
A da się wyjść? Da się.
A tam byliśmy? Co tam jest? A to jest jakiś checkpoint, dobra.
Nie wiem, czy byliśmy.
A gdzie był Subway?
Subway?
Mhm.
Um, gdzież my jesteśmy w ogóle?
Co się wpychasz?
Dressing room. A tutaj na górze? Co tutaj jest? Może tutaj? A tutaj jest jeszcze jakaś dźwignia. Tutaj nie byliśmy chyba. Chodź tutaj. Na górkę. Hops. O. Ja tutaj mam, wyobraź sobie...
No, chyba nie byliśmy.
O, hops, co to jest? Why heroes never go to the restroom? Dlaczego bohaterzy nigdy nie chodzą do kibla? Wow, ale fajnie zrobiony! God, lubię to.
<laughs>
Nie wiem jak to u ciebie...
Sheo lubi kibel.
Nie wiem. <laughs> Dobra. Nie wiem jak to u ciebie wygląda, ale u mnie bardzo fajnie na tych teksturkach.
Wody mu brakuje i tak.
Można nawet spuścić wodę.
Klapę zamknąć.
Dobrze. Co, bo otwarta nie była. Okej. Czy już wiadomo, dlaczego tutaj nie byliśmy?
Mhm.
Bohaterzy nigdy nie chodzą do restruma.
No właśnie.
A ja skoczę na górę i wyskoczę sobie z dachu. Jak się uda. You, viewpoints.
Ale przecież to nie jest Saints Row, że będziesz z dachu skakał.
Ops. Dobra. No wiem, że to nie jest Saints Row, ale to jest peaceful.
I Peaceful, Peaceful mnie raczej nie zabije.
Ej, dobra, niech ci będzie.
Aha, dobra, tak się skoczyłem, że aż nie, skoczy, nie skoczyłem. Au! Dobra, żyję. Czy ja w złe miejsce czasem nie wyskoczę? Chyba wyskoczę.
Nie wiem, ja wychodzę przed kościół, bo Subway był chyba po prawej stronie od wyjścia do kościoła.
Nie, nie wyskoczyłem. Dobra, czyli co, wychodzi na to, że to będzie już koniec?
Wyszłam. Nie wiem, chodź. <laughs> Chodź zobaczymy.
Jesteś już w Subwayu?
Nie, jestem przed kościołem. A ty gdzie jesteś?
Ja jestem w tych ogrodach, gdzie jest prezbiterii.
Aha, tam, dobra.
Ale już biegnę do ciebie szybko.
Jest skrypt Subway. Tu ja nie mam czanka. Tu jest Subway, dobra.
Tylko czy my czasem czegoś nie pominiemy? Chyba nie.
No pisało, że mam iść do Subwaya, no to wiesz.
No na to wygląda. Subway exit.
O, i tu mamy ten, właśnie nasz bilet położyć. Chodź, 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 chodź.
To jest... Tak? No to właśnie ten, to jest właśnie ten bilet. A tutaj są zamknięte... Aha, bo to jest exit. Dobra, sorry.
To jak my na początku to zrobiliśmy, że...
Ja nie mam pojęcia.
<laughs> że nam tak to wyszło?
Masz gdzieś ten odcinek jeszcze?
A mam.
No to ładnie, to będzie można go wgrać.
Będzie podane. Będzie pod tytułem. Tak w wersji skróconej wyglądała ta mapka w naszym wykonaniu.
Hopsa. Subway, dobra. Ticket office, closed.
O tu, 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 tu trzeba położyć.
Dobra. Tickets only. Cheating will cause dysfunction. Put your ticket here. Okej. No dobra, rzuciłem ten. I co, możemy teraz ten? Normalnie?
Ale put to nie mieliśmy go postawić?
Aha, no masz rację. Coś w tym jest. Dobra. Chyba działa.
Mi się zdaje, czy wózeczek nam uciekł tam.
Safety minecarts. Dobra, jest jakiś minecart. Weź sobie jeszcze minecart. Aha, ty nie musisz. Dobra, wsiadaj sobie do środka.
Ja miałam przy sobie jakiegoś.
Pstryk, jedziemy.
Dobra, ja już sobie jadę.
Hops, i też jadę. Zią.
Ło, tu czanka nie ma, ja przeleciałam w powietrzu, jak czarownica na miotle.
Mi właśnie się załadowało, zanim zdążyłem tam podjechać.
Ła, jak tu śmiesznie.
Ziut.
Ło.
Pewnie coś pominęliśmy, mam takie złe przeczucie.
Oj, cicho.
Ale już nie będziemy tej mapy powtarzać, wybaczcie.
Nie, jak mogliśmy coś pominąć, jak otworzyliśmy i było, że mamy iść do Subwaya.
No nie wiem, ja tak zawsze mam takie dziwne przeczucie, że coś mogliśmy skopać.
A ja nigdy tego przeczucia nie mam, ale i tak wiem, że coś skopaliśmy. No co, co będę jeszcze przeczuciować się.
No okej, fajnie. Masz rację. Masz rację.
Wow, jak fajnie tą, tą, nie wiem, świątynię widać.
Oj, zatrzymało mnie, ale już jadę.
Gdzie ty jedziesz?
No ja mam niestety ograniczone pole widzenia, także nie widzę tego dokładnie.
Gdzie? Dalej tego Optifine'a nie zainstalowałeś?
A nie wiem, jakoś tak wyszło.
I nie zainstalowałem.
Oj, to, to drzewo widać nasze, ogrody. Właśnie mówiłam ci, że teraz na obcasach ogrody te będę budować.
Tak, wspominałaś. Ale widzom nie wspominałaś.
Tak.
Dowiedzieli się czegoś, tak?
Wspominałam? Wspominałam? Tak, wspomniałam dzisiaj właśnie, pokazałam oba ogrody, zapytałem się, który najpierw wybudować.
Na Facebooku, tak?
Tak.
Dobrze, to rozumiem. Jadę w...
I ogrody są w trakcie budowy.
w... Aha, to czy już zaczęłaś?
Tak, już teren jest przygotowany prawie, że niemal pod to.
Oj, wyskoczyłem coś, nie wiem, co się dzieje. Aha, nie, bo nie wyskoczyłem tam.
Ja ciebie... O, to ty za mną jedziesz, o!
Tak, ciągle.
Ja myślę... <laughs>
A myślę, że z przodu jestem, czy daleko z tyłu?
Daleko z tyłu.
Nie, ja od razu za tobą siadam praktycznie.
Oj. Oj, o, o, tam buźka fajna była. Ała, to mnie bolało.
Hops.
O, tutaj piekielnie ładnie.
Gdzie ty widzisz buźkę? Au!
Płynęliśmy w nią.
Aha, mi się tutaj chunk niestety nie załadował jakby.
A my będziemy mieć piekło.
Okej, enter here. Znaczy enter the Hell's Gate, dobra. I tu mam jakieś, jakieś zasady, czy coś takiego. So you thought... Aha, dobra, to już czytałem kiedyś, coś mi się kojarzy. To jest przemowa szatana na temat tego, e, czy ktoś zapomniał o nas i tak dalej.
Tak.
To ja przeczytam może po angielsku, bo nie chcę mi się tłumaczyć. So, you thought I had forgotten you? Actually, I had forgotten you. God blew the whistle on you. He didn't appreciate being beaten at his own game, and he didn't like A C D C either. Did you think a simple candle can save your soul? Everybody knows Saint Kevin was a crazy monk and a drunk. Oh, oh, oh. Come and join the others, Satan. Hops. Już joinuję Madzie. Gdzie Madzia jest?
W piekle. <laughs> Czekam na ciebie.
No jestem już. Hops.
To chodź, idziemy.
Ale to ładne. Zawsze lubiłem Nether. Oj, klatki. Jeszcze jest dobrze.
No ja wolę Nether niż Ender.
Nether jest dziwny taki trochę. Taki pusty i taki...
Smoczy.
Taki smoczy i taki smutny. Zabiłaś już smoka u siebie na obcasach?
Mhm.
Lubiłaś?
Zabiłam, ale miałam ten. Którędy ty tam wlazłeś?
Spadłem.
Właściwie tak myślę, czy my dobrze idziemy.
No właśnie, dobre pytanie.
Ja zabiłam, słuchaj, ale miałam save, nie? Sprzed zabicia i sobie ten save wgrałam po prostu.
Aha. Czy będziesz go zabijać w odcinku, czy coś?
Tak, planuję jakiś odcinek, tylko jeszcze nie wiem kiedy, jak i gdzie.
Rozumiem. Czy na pewno mamy tutaj iść? Mam wrażenie, że to jakoś dziwnie nie,
Zaraz zejdę na dół, to zobaczę.
nie pasuje.
No, chyba nie ma większej innej opcji tu.
Może nam się źle po prostu pojawił portal.
No nie, nie.
Sądzisz, że niemożliwe?
Nie wiem.
Nie pamiętam, jak to wyglądało, jak mi się... Jak my graliśmy to pierwszy raz.
Też nie pamiętam właśnie, ale to tak dokładnie wygląda. A czy... Dobra, nie ma a czy.
Hops, hops, hops. No to co, nie wiem, a tam na górze jest w ogóle jakieś przejście? Nie wygląda mi.
Chyba jest, czekaj. Ja sobie pomogę jednak, ale... Ale...
Mi się może uda wskoczyć.
Ale ja mam złe przeczucie jednak.
Ja też, strasznie złe. A, ukladki!
O! Właśnie, boli. E, mamy zły nether.
Zły nether?
Tak.
A jednak.
Chyba że tędy.
Co, coś tam gdzieś spadłeś gdzieś?
Au. Nie, przeszłam w bok.
Hops.
Klatki, lagi, ale tu jest zło i nie ma przejścia.
No jakby nie ma. To źle chyba, nie? Że nam się taki wygenerował.
Bardzo źle.
Dobrze, to możemy zakończyć na chwilę nagranie i poszukać go.
Tak, jak naprawimy nether, wrócimy.
Chyba że dołączymy sobie tutaj e, to stare nagranie.
Tak, bo w sumie tam nether cały przeszliśmy.
Tak, i tam, i tam mamy ładny koniec. To co? Tak, tak zrobimy?
Tak.
No dobrze. To możemy ładnie zakończyć.
To gdzie ty jesteś?
No nie wiem, gdzieś polazłem.
Aha, tam polazłeś zapewne. O. To chodź tu na dół.
Dobrze.
Dobra, to na tym y, kończymy te, tą, ten, tą część odcinka. I po prostu, po prostu dostajecie teraz po tym odcinku od razu filmik bonusowy, w którym, no, w skrócie wyglądało przejście naszej mapy i gdzie będzie pokazany cały nether.
Tak. No to cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie całej serii, jeśli ktoś w ogóle wytrwał. E, no ale mam nadzieję, że dużo z was wytrwało aż do końca. Ja rzucam w Madzie kurczakiem i żegnam. O! A Madzia we mnie łukiem. <laughs> Dobrze. Madzia we mnie wszystkim, ja już uciekam stąd.
Dobrze, tak, dziękuję ogólnie za wytrwałość i za wszystkie rady. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.